Dobra, porozmawiamy przez chwilę w takim razie o Rumunii. Chociaż podejrzewam, że moja wypowiedź będzie dla niektórych niesatysfakcjonująca i może zbyt, zbyt a, powierzchowna, ale powiem sobie, powiedzmy sobie szczerze, nie jestem ekspertem od Rumunii. Tak to w życiu działa. W skrócie więc porozmawiajmy o tym. Sytuacja w Rumunii jest taka, że w ubiegłym roku w pierwszej turze wyborów, trochę niespodziewanie, wygrał Georgescu. Sytuacja z Georgescu wygląda w ten sposób, że w pierwszej turze wyborów on niespodziewanie, trochę wbrew sondażom, wygrał. Pojawiły się podejrzenia, że do jego zwycięstwa przyczyniły się przypływy pienio- przepływy pieniędzy z źródeł rosyjskich, szczególnie, że on jest właśnie prorosyjskim nacjonalistą i że między innymi złamał zasady dotyczące promowania kandydatów, bo był promowany przez całą sieć kont na TikToku. Jest bardzo mocna sugestia, że ktoś wydał bardzo grube pieniądze na to, żeby Georgescu wypromować. Służby rumuńskie twierdzą, że co najmniej, że, że wydano na, na, na jego kampanię co najmniej milion euro. Sam kandydat mówi, że kampania odbyła się organicznie i bez udziału pieniędzy, a sam TikTok zainkasował trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy euro. Generalnie w grudniu Sąd Konstytucyjny unieważnił pierwszą turę wyborów. Powiedział, doszło do złamania przepisów, ale ponieważ tam ślizgały się rzeczy z terminami, no to już to wzbudziło bardzo duże kontrowersje, że jak to się dzieje, że Rumunia po prostu upierdala wybory. No i teraz sprawa się ciągnęła. Powtórka wyborów ma być w maju. Georgescu został oskarżony o to, że jest agentem wpływu rosyjskiego i w związku z tym nie tylko anulowano pierwszą turę wyborów, w których on wygrał, w której on wygrał, ale też zabroniono mu startu w kolejnych wyborach. No i tu zaczynają się troszeczkę schody, ponieważ od momentu zatrzymania go i zablokowania jego możliwości startu w wyborach bardzo dużo prawicy, także na przykład nasz Robert Mazurek, krzyczy: to jest deep state, to jest rozpierdalanie demokracji, to są krzywe działania, to, to jest w ogóle nielegalne, oburzające i tak dalej, nie? Sytuacja wygląda w ten sposób, że na pierwszy rzut oka Takie blokowanie kandydata może faktycznie wyglądać źle. Może wyglądać antydemokratycznie. Jeżeli nie chce się tematu zgłębiać bardziej, no to dlaczego odmawiacie, dla, dla, dlaczego odmawiacie możliwości kandydatowi startu? Dlaczego w ogóle blokować kandydata, skoro no niestety, ale przecież mamy demokrację i każdy może wystartować. To stwierdzenie trzyma się kupy tylko do momentu, do którego udajemy, że demokracja jest jakimś dziwnym, absolutnym systemem, w którym jeżeli kogoś ludzie lubią, to znaczy, że ta osoba jest nieomylna i nie może zrobić nic złego. To jest coś, to, to, to jest stwierdzenie, które działa tylko jeżeli żyjemy w przekonaniu, że sam fakt istnienia demokracji eliminuje jakąkolwiek możliwość bycia oszustem, bycia przestępcą, bycia naciągaczem, bycia krzywym. Ja bym chciał powiedzieć, że z mojej perspektywy cała ta sytuacja jest pozytywna, jeżeli chodzi o to, jak wygląda Rumunia. Jest, jest pozytywnym sygnałem dotyczącym funkcjonowania tego państwa, ponieważ mamy do czynienia z sytuacją, w której jest bardzo duża obawa infiltracji przez rosyjskie służby, jest bardzo duża obawa, że Rumunia jako kraj relatywnie blisko Rosji, dalej buforowany przez Ukrainę, podobnie jak my, może być poddawana, poddawana rosyjskim wpływom w celu jej chociażby destabilizacji. Widzimy, że prorosyjskość na Węgrzech czy w Serbii ma się dobrze, czy na Słowacji, tak by the way, to jeżeli ta obawa o, o agentów wpływu jest traktowana poważnie, to takie rzeczy powinny być, mieć miejsce. Problemem Rumunii nie jest to, że zrobiła, przynajmniej w moim odczuciu, problemem Rumunii nie jest to, że zrobiła coś źle. Problemem Rumunii jest to, że wszystkie inne tego typu działania, z wyłączeniem być może Brazylii teraz, gdzie Bolsonaro został zatrzymany za próbę zamordowania swojego kontrkandydata, tak, za prezydenta Luli, że w praktycznie żadnym innym kraju, gdzie obcy agenci wpływu, czasami w bardzo oczywisty sposób obcy agenci wpływu zyskują popularność, nie podejmuje się działań na poziomie właśnie tego deep state'u czy państwa, żeby ich zatrzymać, żeby uniemożliwić im zdobycie władzy. W momencie, w którym Rumunia de facto ustanawia precedens, Rumunia de facto mówi, ok, są ludzie tak źli, tak źli dla naszego do, do dobrostanu, że trzeba ich zatrzymać, Prawica się oburza, bo prawica zdaje sobie sprawę z tego, że takie oskarżenia do wielu postaci mogłyby zostać wysunięte. Niekoniecznie jeżeli chodzi o kwestię bycia agentem rosyjskiego wpływu. Często po prostu o byciu kupionym, o działanie w czyimś interesie. To nie musi być Rosja. Jest dostatecznie dużo innych niekorzystnych interesów, żeby, żeby mieć z tym problem, tak? Mówiliśmy o Sikorskim chociażby, sponsorowanym przez szejków. Jak patrzę na, na sytuację w Rumunii, patrzę na to, że są ludzie, którzy protestują, to ja bym się bardzo mocno zastanowił, czy jest lepsza alternatywa dla tego, co Rumunia zrobiła. Pomyślcie sobie, że u nas taką popularność jak Georgescu, który miał ile? dwadzieścia procent? W pierwszej turze dwadzieścia coś, nie? Aż sprawdzę, bo nie pamiętam tego dokładnie. On miał dwadzieścia chyba trzy procent, tak. O. Pomyślcie sobie, że głosy u nas w wyborach są tak rozłożone, są, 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 nie są rozłożone tak, jak mamy teraz, że tak naprawdę Trzaskowski póki co utrzymuje bardzo dużą przewagę, tylko że mamy szereg kandydatów, którzy są właśnie na poziomie dwudziestu procent i tym, który prowadzi, jest Braun. Póki, póki Braun jest jakimś dwu, dwu, trzyprocentowym po prostu memikiem, nie ma powodów z punktu widzenia tak, funkcjonu- tak funkcjonującego systemu jak nasz dzisiaj, żeby go faktycznie próbować ścigać czy, czy udupić. Ale w momencie, kiedy ten, ten sam Braun zdobywa dwadzieścia procent poparcia i nie istnieją jakiekolwiek mechanizmy, żeby powiedzieć, ej, ten koleś ma długą i udokumentowaną historię bratania się z ludźmi, którzy jak najbardziej są rosyjskimi agentami wpływu. Jeżeli nic nie robimy w takiej sytuacji, to co, zdajemy się na to, że, że, że ślepy los zadecyduje? Na, na, na co liczymy dokładnie? To, co się dzieje w Rumunii, to, co, co oglądamy w Rumunii, to jest jakby bardzo bolesne stwierdzenie, które jest moim zdaniem absolutnie prawdziwe. Jeżeli państwa liberalne mają przestać albo unikać przesuwania się w kierunku faszyzmu, a niestety w systemie neoliberalnym droga do, do, do przejścia do, do układów faszystowskich jest niepokojąco krótka, to one muszą się umieć bronić. One muszą umieć jednak odfiltrować tych ludzi, którzy w oczywisty sposób są agentami wpływu. I raz jeszcze powiem, mordy, jeżeli lubicie to, co, to, co robię, jeżeli doceniacie to, co robię, dołączcie do wspierających na Patronite. Jeżeli nie jesteście w stanie, zarzućcie donajcika, albo zasubskrybujcie na Twitchu, albo za, za czy, czy membershipujcie, członkujcie na, na, na YouTubie, albo po prostu zostawcie lajka i subskryba, no. I, i, tyle, i tyle. I podajcie wideo dalej. Powiedzcie, Ralindel mu, mówi ogień. On mówi ogień.
Zró- zróbcie to, proszę. Ja podejrzewam, że ten nieszczęsny Georgescu nie jest jedynym gościem, który działa na rzecz interesów Rosji w Rumunii, ale wydaje mi się, że naprawdę udawanie, że, że, że gość, na którego tak naprawdę znaleziono mnóstwo kwitów, jest, jest, jest po prostu, jest po prostu idolem ludu. To jest proszenie się o katastrofę, nie? Pomyślcie, pomyślcie o tym, co się w tym momencie dzieje w U S A, nie? Cała, cała sytuacja w Stanach Zjednoczonych w tej chwili wynika w dużym stopniu z niewydajności i niezdolności tego systemu do bronienia się przed krzywdą. Tak? Jakby Amerykanie, mimo tego, że Trump w bardzo oczywisty sposób zachęcał do przeprowadzenia przewrotu szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, Amerykanie nie tylko nie potrafili mu tego udowodnić, nie potrafili go usunąć z, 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 od, od władzy w trakcie jego kadencji, pod koniec jego kadencji, nie potrafili go też ukarać za to na przestrzeni pięciu lat, które potem mieli. To jest kosmos. Przepraszam, czterech lat. W Polsce jest pięć, w Stanach jest cztery. To, to, to jest, to jest kosmos. Jak widzę Roberta Mazurka, który się oburza o takie rzeczy, to ja się bardzo zastanawiam, na ile to jest Robert Mazurek, który jest tak bardzo wolnościowcem, że mówi, że nikomu nie wolno, że, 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 że nikomu nie wolno dać po łapach, czy wyciągnąć konsekwencji jego działań, a na ile to jest Robert Mazurek, który mówi, biją naszego. Nie na zasadzie ja też jestem agentem rosyjskiego wpływu, tylko biją naszego, czyli biją prawaka, nie? Więc nie wolno. Bo demokracja działa tylko jak wszyscy chcą grać według zasad? No tak. I wiecie, i, i mówię, ja rozumiem, że na pewnym etapie, na pewnym poziomie tego typu działania mogą się kojarzyć też w drugą stronę, nie? Z Macronem, który mówi, że on nie wybierze lewicowego premiera, bo on musi chronić Francję przed ekstremizmami, nie? I to może się kojarzyć właśnie z takimi organami, które biorą rzeczywistość za mordę i mówią, będzie po mojemu, nie? Tylko w moim odczuciu to skojarzenie jest po prostu błędne, nie? One, te, te sytuacje są podobne, ale nie są takie same. To nie jest tak, że Macron, który działa na rzecz tylko i wyłącznie swojego interesu, jest tym samym, co rumuńskie służby mówiące, nie, nie, ten gość jest agentem wpływu obcego kraju i my czujemy, że, to, że, że on stanowi zagrożenie dla naszego kraju. Nie jest ta sama rzecz. I bardzo nie podoba mi się to, że ludzie próbują zrobić z tego tą samą rzecz. Jest nawet jakieś stare nagranie, gdzie Brown sam ostrzega przed osobami pokroju jego w teraźniejszości. Co się stało w międzyczasie? Nie wiem, choć się domyślam. To, to jest ogólnie zaskakująco częsta rzecz, gdzie ci prawacy da- dają bardzo wyraźne sygnały, że we will be bad.
I nie mówcie, że was nie, nie uprzedzałem, nie? Dwie nieskończoności... Czemu to jest tak? Dwie nieskończoności o Caroline oraz Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności Adam Lendas, Aleksander Bratkowski, nihilistyczny ateista, Krzysztof Jurewicz, Flawius Ember, Marek Wuno, Kila oraz Aidan Cree. Dawcy pizzy Adam Pawłowski, eee, Ranafe, Dawid Korzeniowski, zero jeden dziewięćdziesiąt osiem, Konrad Samryn, Fingal Shamisen, Puchcio, Gentleman siedem, Strażnik Sanktuarium, Członek Komisji, W Z K Janek, Michał Skoczyński, Neurofotoreceptura, Restless Dream, Smutny Michał, Michał Guś oraz Konstanty Bielewicz. A osoby dające kawę z ciastkiem: Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Krzysztof Marchewka, Zygmunt Brzęczek, Jacek Maksymowicz, Kartografia Obwiam, Krzysztof Grębowski, Alma the Gamer, Antybrisleri, Claudine, Maria Bonani, Wiktor Rokowski, Kuba z Poznania, Borsuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Jacek Stolarski, Amadeusz Hajduk, Nikodem Cupryś, Andrzej Dubiel, Joanna Karpeta, Czerwona Morda, Proton Nowy, Chris Poland, Bartłomiej, Marcin Lalak, Gruby Mefisto, Maciej Nagiel, Tris Moszwajka, Belka Fłoku, Kocia Pilotka, Gulas, Prometeu Bydlucki, The Option, Rada Moreryk, Fosmech, Anord, Mapipaj, Snawkin, Madzisoka, A M N, Anekus, Ilius, Szefo, Liczkoś, Adatin, Relkin oraz Fukoro. Dawczynie kawy, Szymon Popławski, George Soros, Łukasz Ciesielski, Patryk sto dwadzieścia osiem, Jaro z Lublina, Vampire Lords, Patryk Oczadły, Kolce Rozrywanie, Archipankrator Wszechkosmobytu, Maksymilian Kocimski, Mateusz Strzałkowski, Masaż Masasze, Makaria Jasiński, Marcin Harasimowicz, Kacper Wawrzyniak, Kot Gruszka, Paweł Pikuła, Miejscowy, Olaf Barbarian, Daniel Koć, Junkers Jum, Justyna Lech, Kuba Turzański, Emil, Miku trzydzieści dziewięć X, Kiceroek, Kropster, Dom Egg, Fel podkreśnik X, Martwa, Ania Jano, Adam Tomuś, Kocureł, Nowa Olga, K T M trzydzieści dwa, Beo Wolf oraz Ola Trznadel. I wreszcie osoby dające herbatę. Co za dziwna nazwa: Łukasz Pluskota, Jakub Bździel, Tomasz Olszewski, Monika Piechocińska, Arkadiusz Gumiński, Ryszard Bryliński, Socjalistka w Polsce, Bartosz Zawadzki, Wojciech Nowiński, Dominik Józefiak, Hubert Mazur, Michał Smereka, Skrajnie Skończony, Julian Księski, Munbo Plashi, Malwina Huzarska, Wydła, Wydła i Wydła, Franek, K T M trzydzieści dwa, Laka, Darbon, Boni trzy, Chikowi, Aniela M, Sony Link, Feiner, Bochenek, Solas, Łukasz, Adrian Wlubel, Chmisiek, Daru, Mirecha, Łukasz, Jarmir, Mango, I C czterdzieści siedem, Relilos, X L S, Pyros, Albert Stompur, Pat Mermel oraz Damian Hadala. Dziękuję ci, że jesteś. Fajnie, że jesteś. Naprawdę, to bardzo spoko, że jesteś. Lubię, jak chodzisz tutaj, przychodzisz, komentarze zostawiasz, mówisz rzeczy i, i jesteśmy tutaj sobie tak razem siedzimy i czasem gadamy, czasem słuchamy i koment. No. A, pup!